Hej, z tej strony Lena.
Z tej strony Wiki.
Słuchacie podcastu Powiastki.
Zapraszamy. Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. W poprzednim odcinku rozmawiałyśmy sobie na bardzo ważny temat. Rozmawiałyśmy o hobby. Dzisiaj nie mniej ważny temat, bo będziemy rozmawiać o pracy i o tym, jak kryzys ćwierćwiecza wpływa na pracę i jak praca wpływa na kryzys ćwierćwiecza. Czy nam pomaga, czy przeszkadza. Tego wszystkiego dowiemy się już zaraz. <laughs> Pierwszym tematem, który chcemy sobie omówić, to właśnie uczucia związane z pracą i to właśnie jak one mogą wpływać na ten kryzys ćwierćwiecza i co? Może wymienisz to, co odkryłyśmy.
A odkryłyśmy ich trochę, faktycznie. Zrobiłyśmy małe rozeznanie wśród przyjaciół, nawet rodziny i buszując w internecie. I faktycznie z takich najważniejszych rzeczy, co dostrzegłyśmy, to odczuwanie niezadowolenia z dotychczasowej ścieżki kariery. Takie najczęstsze, bądź pracowanie w zawodzie, które może nie spełniać naszych oczekiwań. Kolejną rzeczą jest, mogą się pojawiać wątpliwości właśnie co do wyboru zawodu, czy właśnie nie ma żadnej satysfakcji z dotychczasowych osiągnięć zawodowych. I chyba to są takie najważniejsze elementy, które wyciągnęłyśmy <laughs> z tych naszych obserwacji.
No tak, no bo jeżeli nie czujemy się dobrze po prostu w samym tym kryzysie ćwierćwiecza, nie mamy tego swojego miejsca, w którym myśleliśmy, że będziemy, albo nie czujemy się okej w tym miejscu, w którym jesteśmy, no to również wpływa na pracę i na to, że możemy nie czuć się okej z tą pracą, którą aktualnie wykonujemy, albo z zawodem, który wykonujemy, więc nie wiem, z brakiem możliwości rozwoju też w danym miejscu, tak, więc ta frustracja może narastać i ten kryzys się może pogłębiać.
Jak najbardziej.
Ja też jeszcze nawiążę standardowo, bo to już moja rola, <laughs> widzę od paru odcinków, do tego porównywania się z innymi, że bo ktoś ma lepszą pracę, bo ktoś ma lepiej płatną pracę, bo ktoś może pracuje za granicą, albo ktoś pracuje z domu, albo ktoś pracuje w innych godzinach. To wszystko też może powodować naszą frustrację związaną z pracą, nawet jeżeli czasami ta praca nie jest zła, albo jeżeli ktoś na przykład chciałby mieć taką pracę jak my, to tego nie widzimy, nie? Tylko skupiamy się na tym, że nam po prostu coś tutaj nie leży. I też rozmawiałyśmy o tym w poprzednich odcinkach, że Kryzys raz, że może być dołujący i dobijający, ale też może być rozwijający i może nas zmusić do takiej refleksji, co dalej, co mi się podoba i czego chcę szukać. I tak samo właśnie jeśli chodzi o pracę, nie?
No, jak najbardziej. Właśnie takim szansą na rozwój i poszukiwanie nowych możliwości zawodowych. To chyba jest taka ta pozytywniejsza strona <laughs> tego kryzysu, który może wpłynąć na pracę. Może albo poszerzyć nasze zainteresowania w obecnej, bądź przebranżowienie się.
Mhm.
Wszystko chyba zależy właśnie w gruncie rzeczy od naszych zainteresowań, bądź poszukiwania nowych.
No tak, ja też myślę, że tutaj to jest kolejna rzecz, którą możemy sobie podzielić na kolejne dwie, że albo będziemy szukać tych rozwiązań w konkretnym miejscu w pracy, w którym już jesteśmy, na przykład, że nie wiem, firma proponuje jakieś rozwiązania, firma proponuje jakieś możliwości, szkolenia, cokolwiek. I w tym danym miejscu może będziemy chcieli zmienić stanowisko, albo sami coś zaproponujemy, co może być jakąś innowacją w tym danym miejscu pracy, ale możemy też szukać na zewnątrz i korzystać z różnych narzędzi, które są na zewnątrz.
No, jest to bardzo... No, oczywiście lepiej to dopasować do wymagań rynku pracy, jeżeli będziemy gdzieś szukać sobie to na zewnątrz i znaleźć pracę, która będzie nam odpowiadać, naszym celom i gdzieś aspiracjom. Wiem, że nie każdy może sobie na to też pozwolić, więc to klasycznie tutaj cytując słowa, wszystko zależy.
Mhm.
Jednakże możliwości jest bardzo dużo i dzisiaj chciałybyśmy wymienić parę takich możliwości, które pomogą poprawić swój komfort związany z pracą.
Mhm.
Więc jednych z tych rzeczy są na pewno testy. Tutaj więcej na pewno powie Lena, bo przerabiała to w swojej pracy. Ale właśnie, no są te testy, narzędzia doradcze, szkolenia. Może coś więcej o tych testach? <laughs> Właśnie.
Jasne, u nas w pracy, bo ja pracuję w korpo i jestem korposzczurem, ale jak na to, co się mówi o korpo, nie jest tak źle i firma na przykład moja oferuje dużo różnych rozwiązań poprawiających komfort i takich, że starają się dbać albo próbują dbać o nasz komfort w tym miejscu pracy. No i właśnie, raz na jakiś czas mamy możliwość wzięcia udziału w takich testach. Są one przeprowadzane zespołowo, znaczy na każdym z osobna, że tak powiem, ale w obrębie zespołu. Braliśmy udział w teście Gallupa. To jest test, który przedstawia mocne strony, talenty u każdej osoby, która go wykonuje. I u nas było też tak, że omawialiśmy sobie wyniki tych testów w zespole. I fajne było to, że mogliśmy się tymi testami, tymi wynikami podzielić ze sobą nawzajem i usłyszeć też, czy to, co wyszło nam w tym teście, ma swoje odzwierciedlenie w rzeczywistości. I mówiliśmy sobie też dużo miłych słów, <laughs> ale jakby po prostu wychodzi na to, że te testy niektóre naprawdę mają rację bytu i odzwierciedlają nasz charakter, nasze talenty, nasze mocne strony. Możemy to naprawdę przeczytać i odnieść do siebie i może się zainspirować właśnie i pójść w kierunku rzeczy, które wychodzą, że są naszą mocną stroną, żeby te rzeczy rozwijać. Albo rozwijać też te słabsze. Jakby różnych testów jest bardzo dużo. Są niektóre płatne, bezpłatne, testy osobowości, właśnie talentów, mocnych, silnych stron, testy jakiegoś charakteru i tak dalej. Można z tego śmiało korzystać i jest to fajne narzędzie. I w ogóle złapałam się na tym, że często mówię fajnie, <laughs> a nie jest to moje ulubione słowo z języka polskiego, więc sorry. W każdym razie wracając do testów, śmiało można z nich korzystać, one też pokazują to, w którym kierunku możemy iść i próbować się rozwijać i szukać.
Myślę, że to też fajne jest zobaczyć, jak się uzupełniamy wzajemnie dzięki tym testom, bo nie musimy być we wszystkich płaszczyznach najlepsi i możemy zauważyć, że gdzieś kolega, koleżanka z pracy lepiej sobie radzi z danym tematem niż my, albo na odwrót, my sobie lepiej radzimy, z czym coś dla nas jest łatwiejsze, a widzimy, że komuś to sprzyja więcej jakiegoś trudu. I to jest bardzo fajne właśnie dzięki tym testom, że znamy te swoje osobowości, znamy te swoje słabe strony i mocne strony. I tak się kreuje również zespół, więc jeżeli macie taką możliwość, to jak najbardziej właśnie zachęcamy do takich testów osobowości, żeby nie tyle poznać siebie w środowisku pracy, ale z pewnością sobie ją ułatwić dzięki temu, że ktoś może szybciej wykonać dane zadanie, albo my możemy wykonać jakieś zadanie lepiej od kogoś. Co nie znaczy, że oczywiście jesteśmy najlepsi. To kwestia jest tylko zespołu, bo najważniejszym czynnikiem w zespole jest to, że dążymy do tego samego celu, więc gramy do tej samej bramki, więc tak.
Mhm. Tak, a ten podział obowiązków też wpływa właśnie na komfort naszej pracy, nie? Więc dobrze z tego skorzystać i dobrze wiedzieć, kto w czym jest. To też jest trochę zadanie lidera, żeby dobrze, lidera, menadżera przełożonego, żeby dobrze te obowiązki rozdysponować po zespole.
Mhm.
No bo właśnie to wpływa na komfort pracy.
Tak.
I No, warto po prostu korzystać z takich możliwości w pracy.
No ale jest też ta druga część, czyli <laughs> możemy nie lubić danego miejsca i myślimy o przebranżowieniu się, ale nie wiemy teraz, w jakim kierunku mamy iść. I faktycznie jak w poprzednim odcinku wspominałyśmy o pasji, jak ją poszukiwać, na czym się gdzieś skupić, to można to bardzo łatwo przełożyć na pracę również. I może się okazać, że właśnie ta pasja nasza, która się zrodziła, stanie się również naszą pracą, bo przyniesie nam korzyści finansowe. Szukać jakiejś inspiracji u ludzi, którzy nas interesują. Oczywiście są wyżej, żeby gdzieś sięgać oczywiście o te szczebelki coraz to wyżej. Próbować nowych dziedzin. Tak jak właśnie z pasją, no to może jednak bardziej ciekawi mnie malarstwo niż informatyka. Tak <laughs> bardzo prosto <laughs> mówiąc oczywiście, ale mogą być naprawdę różne skrajności. Ja znam taki jeden przypadek tutaj mojej bardzo drogiej przyjaciółki, która pracuje w korporacji powiązanych z finansami i przebranżowiła się totalnie w fitness, w coś, co kompletnie nie jest połączone z jej zawodem, ale myśli o tym już tak poważnie, że chce się właśnie przebranżowić. Mocno jej kibicuję, <laughs> bo widzę w niej, ile szczęścia jej to daje, poczucia spełnienia i chyba to też są takie najważniejsze gdzieś czynniki właśnie, jakie powinniśmy mieć w pracy. Poczucie rozwoju, chęci nawet rozwoju, tak? Czyli stajemy się coraz lepsi względem siebie. Inspiracja. <laughs>
Tak, ja też przytoczę, bo na podobny temat tego, czego ludzie oczekują od pracodawcy, pisałam magisterkę i oparłam ją o przedstawicieli pokolenia Y, czyli naszego pokolenia. I właśnie jednym z pytań w ankiecie do pracy było, czego ludzie, kandydaci oczekują od swojego pracodawcy. I oczywiście na pierwszym miejscu była kasa. To wiadomo, myślę, że w każdym pokoleniu to jest na pierwszym miejscu, bo chcemy zarabiać godnie.
Oczywiście, jest ważny.
<laughs> Ale na drugim miejscu była ta atmosfera w pracy i poczucie bezpieczeństwa i stabilnego zatrudnienia. I myślę, że jeżeli na przykład tych czynników nam brakuje, no to warto szukać może miejsca, w którym będziemy czuć się komfortowo i bezpiecznie, nie? Ja tak może trochę przechodząc do kolejnego punktu, który chciałyśmy poruszyć, mogę przytoczyć mój kryzys, jaki miałam w pracy. On się bardzo mocno wiązał z tym brakiem bezpieczeństwa i kiepską atmosferą. A zaczęło się to w pandemii, <laughs> jak przenieśli nas z biura do domu i po pierwsze cała atmosfera pandemiczna nie sprzyjała życiu po prostu. A po drugie, no w pracy też były roszady, było rozstawianie nas też do pomocy innym zespołom, które bardziej tego potrzebowały wtedy. No i no, była ciężka atmosfera, nie? Tu ludzie zmieniali pracę, tu ktoś przychodził nowy. I to poczucie moje bezpieczeństwa, które dla mnie jest bardzo ważne, było zachwiane bardzo mocno. Dodatkowo w trakcie, kiedy inni pomagali innym zespołom, no to te kilka osób musiało podtrzymać ten zespół też. I był to bardzo ciężki moment dla mnie, bo z osoby, która miała spoko jakby ilość obowiązków na cały dzień, nagle się okazało, że mam tych obowiązków aż nadto i nie mówię, że byłam zmuszana, bo to robiłam z własnej woli, że zostawałam na nadgodzinach. I zamiast pracować po 8 godzin, pracowałam nierzadko po 10 czy 12 i było to po prostu wykańczające. I morał z tej historii jest taki, że dobrze jest sobie uświadomić, że praca dla nas się nie zajedzie. Więc dlaczego my mamy zajeżdżać się dla pracy? Oczywiście zależy od typu pracy, tak? Ja mówię o sobie, mówię o pracy w korpo, gdzie jestem jedną z wielu i jakby lubię tą pracę, ale nie jest moją pasją. Natomiast aktualnie staram się dbać o ten swój łeb w tej pracy, żeby nie był przeładowany wszystkim dookoła i na szczęście atmosfera się poprawiła i mamy spoko zespół, że możemy na siebie liczyć, to też jest dla mnie bardzo ważne. I nie ma takiej presji hardkorowej na deadline, na jakieś takie rzeczy. Znaczy wiadomo, każdy się trzyma tych terminów i to nie jest tak, że ktoś tą pracę olewa, ale warto mieć takie zdrowe podejście, to musiałam sobie wtłoczyć do głowy, że właśnie praca dla mnie się nie zajedzie i dla mnie praca też nie jest czymś najważniejszym w życiu, bo mam trochę inne wartości, inne priorytety. Też sobie na ten większy trochę luz pozwalam po prostu, może też dlatego. No i staram się dbać o to, co mam w głowie i żeby praca była dla mnie czymś, co pozwala mi żyć poza pracą, a nie, że ja żyję dla pracy i poza tym nie mam świata, nie? Więc myślę, że jeżeli ktoś ma z tym problem albo ma podobny problem, <laughs> że czuje się w pracy źle, bo jest przeładowany, bo ma za dużo, to warto sobie pomyśleć o tym, czy na pewno warto się aż tak spalać i pozwalać sobie chorować po prostu na pracę, bo to też wpływa, jeżeli jesteś przeładowana w robocie, to później to wpływa i na relacje, i na dom, i na przyjaciół, i na partnera, partnerkę, tak? Bo wyładowujesz te emocje gdzieś indziej, więc ten kryzys i te nerwy i ta frustracja się przenosi na inne dziedziny. Czy warto? Jeżeli praca nie jest dla kogoś najistotniejsza na świecie, czy warto poświęcać te rzeczy dla pracy? To już jest otwarte pytanie <laughs> i do odpowiedzi dla każdego, nie?
No, to prawda, bo szukamy upustu w ogóle tym emocjom i faktycznie najczęściej nie przelewamy to w pracy, tylko, znaczy i bardzo możliwe, że możemy to też przelać w pracy i poza nią.
Mhm.
Ja nie pracuję w korpo, ja prowadzę działalność jednoosobową, więc jestem jednoosobowym zespołem. I tutaj faktycznie Lena potwierdziła fakty, że najważniejsze są pieniądze i atmosfera w pracy. Jak najbardziej się z tym zgadzam. Porównując moje poprzednie stanowiska pracy, gdzieś, gdzie tworzenie zespołu było na porządku dziennym i musieliśmy być po prostu zespołem, musieliśmy siebie znać i tak. <laughs> I lubić. Może nie do końca, ale przynajmniej tolerować. <laughs> Ale kwestia właśnie tego jednoosobowej działalności. No właśnie, tutaj wspomniałaś o tych innych priorytetach, czyli dla Ciebie praca nie jest najważniejsza, bo dzięki niej możesz się spełniać poza nią, bo dostajesz pewne finanse, które gdzieś przeznaczasz na rozwój swojej pasji w wolnym czasie.
Mhm.
U mnie pasja przerodziła się w pracę. Zajmuję się fotografią i jest to rzecz, którą robię już od 8 lat, tak zawodowo faktycznie, wcześniej jeszcze amatorsko, więc teraz naprawdę nie zliczę <laughs> ile. Nie podsumuję tych lat, trzymając aparat, od jak długo już trzymam ten aparat w dłoniach. Jednakże nie czuję jakiegoś mocnego obowiązku, jeżeli chodzi o to, że muszę iść do pracy, o nie. <laughs> Chociaż zależy, oczywiście. <laughs>
No tak. Są takie dni jak poniedziałek, kiedy po prostu się nie chce, nie?
No tak, w mojej branży to może być inny dzień. <laughs> Ale fakt faktem, nie jest to bardzo odczuwalne i gdzieś te 12 godzin pracy, jak nie 15, będąc na planie czy gdzieś na weselu, robiąc reportaż weselny, jest trochę odczuwalne to zmęczenie, jest dla mnie ono satysfakcjonujące.
<laughs> Może.
Nie jest to oczywiście łatwe, bo trzeba być na pełnym skupieniu przez te wszystkie godziny, jednakże jeżeli czuję potem satysfakcję i czuję jakiś rozwój, to wiem, że jestem w miejscu, które no właśnie lubię i chcę dalej je rozwijać, dalej je rozwijać. <laughs> Czyli chodzenie na wszelkie rodzaje szkolenia, szukanie inspiracji, czasem może nawet zmiany jakiegoś stylu robienia zdjęć albo szukanie innej formy robienia, czyli zamiast robienia reportaży to może portrety. To już tak bardzo skupiając się oczywiście na jednej branży, ale można to, myślę, bez problemu przełożyć na inne inne działalności. To, co mi brakuje w tej pracy, to właśnie zespołu, <laughs> bo nie mam do kogo się odezwać. <laughs> Gdzieś, no samym sobą ile można porozmawiać w głowie, tak? <laughs> Faktycznie gdzieś jestem w stanie oczywiście tą potrzebę zaspokoić w trakcie pracy, kiedy pracuję z klientem i gdzieś siłą rzeczy z nim rozmawiam i nawiązuję ten kontakt.
Mhm. No tak.
Jednak w większości czasu siedzę przy obróbce zdjęć sama i gdzieś tam mi brakuje takiej osoby obok, z którą mogłabym sobie poplotkować, wypić kawę i gdzieś się inspirować wzajemnie. Od tego są oczywiście również grupy. Co również zachęcam innych, jeżeli czujecie, że nie rozwijacie się w danym miejscu, że też prowadzicie swoją działalność. Też wiem, jak czasami jest ciężko płacić podatki i inne zobowiązania związane z pracą, czyli te koszta firmy mogą być naprawdę kolosalne, jeżeli chodzi o kwoty. No są tutaj dwie drogi. Na pewno ta druga, czyli zrezygnowanie z tego i pójście na etat, bo już nie wyrabiamy finansowo, nie jest absolutnie żadnym wstydem. To bym chciała zaznaczyć. Więc albo zostaniemy i będziemy walczyć, tak w cudzysłowie, bo może niekoniecznie walczyć, ale gdzieś dalej dążyć. Albo właśnie chcemy się odbić jakoś finansowo, więc pójdziemy na etat, na przykład do korpo, bądź do jakiejś innej firmy.
Zapraszamy.
<laughs> To faktycznie chociażby na chwilę potraktować to jako fazę przejściową.
No tak, ja też tak jak teraz ciebie słucham, wcześniej nie przyszło mi do głowy, żeby o tym wspomnieć, ale myślę, że może warto, że był taki moment, myślę, że nadal jest, że gdzieś tam były takie hasła motywacyjne, że uczyń pasję swoją pracą, nie? I jakby to jest super, ale nie każdy tak musi.
Mhm.
I jakby ja na przykład no mówię wprost, że no, moja praca nie jest moją pasją, ale to nie znaczy, że jej nie lubię i nie mogę się też w niej jakoś rozwijać, bo mogę.
Jak najbardziej.
I czasami firmy też oferują dużo różnych rozwiązań, to też mówiłam wcześniej, i jakieś kółka zainteresowań albo cokolwiek, z czego też można korzystać i znaleźć tą swoją pasję. Albo można, nie wiem, zaproponować coś pracodawcy. Też znam taką historię, że znajomy zaproponował u siebie w firmie, że będzie prowadził takie spotkania psychologiczno, jakieś takie, wiecie, well-beingowe, nie? Że będzie opowiadał o różnych case'ach, więc jakby można też wprowadzać tą pasję do swojej pracy. I może nie będzie to to samo, co własna działalność, ale to też pomoże nam ten komfort poprawić i to też jest super.
Super.
No a co do działalności jednoosobowej, no to faktycznie to jednoosobowa to jest czasem taki smutek, nie? Chociaż wiesz, no w pracy w zespole też czasem jest
Ja sobie gadam z czatem GPT na przykład, wiesz. <laughs>
to też super, nie? Jakby po to są te wszystkie nowinki, niuanse, ale
Ale bardzo ciężko z nim w czarny humor wejść.
Nie ogarnia.
Kto próbował, ten wie.
To spróbuję później. Ale w pracy w zespole też czasami jest tak, że nie masz się do kogo odezwać, bo albo cię denerwują ci ludzie, <laughs> albo nie masz czasu i no, też różnie bywa.
No tak.
I tak samo w pracy z klientem też jest raz tak, że trafi ci się ktoś super, a raz jest jakiś super trudny klient i też jest lipa, nie?
Oczywiście.
Także myślę, że jakby podsumowując, w żadnej pracy nigdy nie jest idealnie. My Polacy też lubimy narzekać na wszystko dookoła i zawsze trawa jest bardziej zielona po drugiej stronie, ale faktycznie, jeśli jest tak, że to miejsce, w którym jesteśmy, jest dla nas toksyczne, są na przykład toksyczni ludzie, toksyczne warunki, nie wiem, jest za daleko albo kasa jest nie taka, no to walczyć o swoje, się nie poddawać, dać sobie czas i cierpliwość.
Tak jest.
<laughs> Dać sobie czas i cierpliwość i jest mnóstwo rozwiązań, z których można korzystać, żeby ten kryzys się nie przeniósł na inne dziedziny życia, żeby praca negatywnie nie wpływała na nasze życie, tylko była właśnie czymś przyjemnym na tyle, na ile może być, nie?
Po to się też ma pasję, poza pracą właśnie, żeby znaleźć upust.
Mhm. Żeby się rozładować. No. Tylko nie rozładowujcie się na ludziach. <laughs>
No tak. <laughs> Oj tak, tak.
No.
Więc podsumowując, jeżeli chodzi o kryzys ćwierci życia w kontekście pracy, mogą być faktycznie różnorodne. Wymieniłyśmy tutaj negatywne uczucia i te pozytywne podejście do poszukiwania nowych możliwości czy właśnie rozwoju zawodowego. Chyba takim najważniejszym czynnikiem jest zrozumienie własnych potrzeb i ambicji. No a co za tym idzie, to właśnie podjęcie działań w celu realizacji swoich celów zawodowych.
Ja się z tym wszystkim zgadzam.
<laughs> Chyba tyle.
Chyba tak. Oczywiście zapraszamy do kontaktu z nami. Czekamy na wasz feedback nieustająco i nieustannie.
Tak, tak. Social media, powiastki, Instagram, YouTube, albo nas słuchacie na YouTubie, to Spotify.
Dokładnie. E-mail.
<laughs>
Tak, i zapraszamy też do pisania, jeśli chcecie oczywiście podzielić się z nami jakimiś swoimi historiami, które za waszą zgodą możemy anonimowo przytoczyć w jakimś odcinku, to zapraszamy. Mail lenawikipodcast@gmail.com. Jesteśmy dla was i czekamy na was. <laughs>
Jak najbardziej. <laughs> Dziękuję Ci za dzisiaj i do usłyszenia.
Do usłyszenia, dziękuję bardzo.
Pa!